Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będzie film pod tytułem Trenujemy do zawodów, czyli taki odcineczek jak ostatnio, taki podobny, no po prostu nasz trening. Mm, I właśnie muszę Wam coś powiedzieć, ponieważ y, na ostatnim odcineczku mówiłam Wam, że zabieram na te zawody Black Moona i Bubble Joya, ale niestety troszkę się pozmieniało, ponieważ Black Moon jedzie za chyba dziesięć dni, jakoś tak, yy, właśnie do mojej przyjaciółki na wakacje. On jedzie na dwa miesiące do niej, żeby ona sobie troszkę na nim pojeździła, no na takie wakacje do niej jedzie Black Moon na dwa miesiące i później z powrotem do mnie wraca. Yy, a w zamian za Black Moona do mnie przyjedzie Ladence. Yy, więc nie mogłam zabrać Black Moona, no bo jak yy, będą zawody szóstego listopada, no to właśnie Black Moon będzie jeszcze u tej mojej przyjaciółki. I y, musiałam w liście startowej zawodów zmienić Black Moona na Hariba. Także je, y, powiem Wam jeszcze raz wszystko, jak to będzie wyglądać i jak jadę. A więc y, trzydzieści czterdzieści centymetrów Bubble Joy, y, pięćdziesiąt sześćdziesiąt y, Bubble Joy, siedemdziesiąt osiemdziesiąt Haribo i dziewięćdziesiąt sto y, Haribo. I y, jeszcze jest cross i cross jadę na Haribo, to jest też koń typowo crossowy, sko- skokowo-crossowy, więc mu dobrze powinno pójść. No i y, na Bubble Joyu jadę ujeżdżenie freestyle. Już sobie wymyślam mój ym, park, y, nie parkour, y, mój y, program ujeżdżeniowy. Dzisiaj już właśnie trochę go wymyśliłam i będę, chcę go tak do jutra już mieć całego wymyślonego i tylko go trenować. Na pewno też zobaczycie prędzej czy później, jaki stworzyłam ten układ, do jakiej muzyki. Także no. No i dzisiaj mamy trening skokowy, nie crossowy, dzisiaj skokowy, bo ostatnio jechałam crossowy trening na Haribie. No to dzisiaj zrobimy skokowy trening. Chcę dużo poćwiczyć do zawodów, więc rozstawimy jak najwięcej stojaków się da. I ubrałam mu ogłowie Beverly. To jest to takie czarne. I ono ma taki troszeczkę tutaj przydłużawy naczółek, ale tak to jest idealne i pasuje na niego, także spoczko. Yy, a i tak na Beverly jeszcze nie jeżdżę, na razie tylko z nią praca z ziemi, jak wiecie, więc stwierdziłam, że ubiorę to ogłowie, bo ładniej pasuje do napierśnika i wytoku. Yy. Ale zawody pojedzie prawdopodobnie w swoim ogłowiu, ale to jeszcze wszystko po prostu zobaczymy z czasem. Albo po prostu, no na, na pewno na zawodach pojedzie w Pellamie i to możliwe, że jeszcze nawet na dwóch wodzach.
yy, bo no, na zawodach chcę mieć go pod dobrą kontrolą. A na taki trening skokowy to stwierdziłam, że dzisiaj wystarczy mu wędzidło zwykłe, a kiedyś nawet byłam w nim na zwykłym, na działce na treningu i yy, był, był bardzo grzeczny, więc yy, powinien dać się fajnie prowadzić. A założyłam jeszcze ostrogi yy, i yy, powinno być ok. Także no, yy, zabieram się za rozkładanie parkurku, no i na razie go stępuję. Także mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Ok, moi drodzy, stępuję sobie dalej z Haribem i ułożyłam całkiem fajny parkurek, zobaczcie, jak się prezentuje. Teraz Wam pokażę dokładnie, zobaczcie na to słoneczko. Pokażę Wam teraz dokładnie yy, każdą przeszkodę. No jakie śliczne niebo, zobaczcie. Te chmurki i słoneczko, ślicznie, aż mu zdjęcie zrobię. Ok, więc tutaj gdzieś się Wam te fotyki wyświetlą. Yy, no a ja Wam teraz pokażę dokładnie każdą przeszkodę. Także tutaj mamy takiego małego krzyżaczka, tutaj mamy troszkę większego, tutaj mamy taką malutką stacjonatkę i tutaj mamy okserka malutkiego. I tutaj ten okserek jest taki około pięćdziesiąt pięć centymetrów. Tutaj jest stacjonatka równe czterdzieści. Nie, czekajcie. Równe trzydzieści, przepraszam bardzo. I to tyle, mamy cztery przeszkody. I bardzo fajny moim zdaniem parkurek. I nadal się nie mogę napatrzeć na to śliczne niebo i słoneczko. No, zobaczcie, jakie piękne, ale będzie fajny trening, już to czuję. Dobra, ja już nie gadam i zaczynamy zaraz kłus. I no. Z chwilkę odpoczynku i zaraz będzie galop.
Boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do.
Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
Nasz wierzchowiec już rozgalopowany i rozgrzany, bo skoczyliśmy sobie jeszcze na rozgrzewkę takiego krzyżaczka z kłusa i z galopu. Mogliście to zauważyć w sumie na filmikach. Muszę wam powiedzieć, że <laughs> jeszcze my dzisiaj na tym treningu mamy normalnie sesję zdjęciową. Zaraz wam się też tu kilka zdjęć gdzieś pokażę, ale większość będzie też na Instagramie, więc sobie tam też możecie wejść. No i co? No i ja z tego treningu na razie jestem bardzo zadowolona. Haribo no ma wytok na pierśnik, ale na tym wędzidełku bardzo ładnie chodzi, jestem z niego zadowolona. Także zaraz będziemy próbować skakać ten parkour. I jak będzie ok, to będziemy stopniowo podwyższać, żeby jak najlepiej przygotować się do tych zawodów, które są już za miesiąc. W ogóle to takie widoczki, super parkurki, no. Kto by reflektował na trening ze mną? <laughs> Co? Kto by chciał się umówić? No. Może kiedyś będzie można się umówić na trening ze mną, <laughs> ale póki co jeszcze nie. Także no. Dobra, no to zabieramy się już za tego parkurka. Ja sobie go pierwsze kilka razy skoczę bez kamery, bo jak skaczę jakby z telefonem, to muszę sobie jedną ręką kontrolować dwa wo- dwie wodze, bo tutaj za dwa wędzidła. Także ja sobie pierwsze skoczę ten y, parkurek ze dwa razy bez kamerki i jak będzie ok i go utrzymam, to y, wam nagram. Raz przejechaliśmy i super skacze, robi na tych malutkich przeszkódkach właśnie szczupaki i bardzo ładnie przejechał, ale przy tej stacjonatce tutaj yy, wyłamał, ale zrobiliśmy woltę i skoczyliśmy jeszcze raz. Także skoczę sobie ten parkurek jeszcze raz i zaraz wam pokażę.
I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure.
To dzisiaj torpeda z niego. Torpeda, topera, wszystko. Także ja podwyższam. Zostawiam tutaj siedemdziesiąt centymetrów. Tylko zrobię może troszkę szerszą. Ok. I teraz ustawiam tutaj siedemdziesiątkę. A więc mamy tutaj siedemdziesiątkę i teraz ustawimy sobie tutaj tak, nie wiem, siedemdziesiątkę piątkę. Nie, nie da się. Osiemdziesiątkę muszę ustawić. Dobra, no to ustawiamy osiemdziesiątkę. Jest dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. A, osiemdziesiąt tu. Nie, tu. I zaraz jeszcze policzę, czy na pewno tak jest. Ok, mamy już tutaj siedemdziesiątkę, więc tak ją zostawię. Teraz ułożymy tutaj i tu zrobimy oksera, bo tam mamy już dwie stacjonaty, to teraz okser. I mamy jakiś taki krzywy okser, ale ujdzie. Ok, więc teraz Wam pokażę finalnie ten parkurek szybko. Tu zostawiłam krzyżaka, bo przyszła przed chwilą moja siostra i ona też sobie będzie skakać, więc jej zostawię tego krzyżaczka. A tutaj jest siedemdziesiątka, tutaj jest siedemdziesiątka i tutaj jest okserek jakoś sześćdziesiąt, ale taki krzywy, więc nie wiem. Ale coś koło sześćdziesiąt siedemdziesiąt też. Także ja sobie to przejadę tak jak zawsze, no, pierwsze bez kamerki i jak będzie ok, to Wam pokażę. Ok, teraz przejadę to sobie jeszcze tak szybko na czas, żeby potrenować do zawodu, bo wszystkie konkurencje na zawodach jadę na czas. Tak mi się wydaje. W sensie skoki, a cross nie wiem jak i no jeżdżenie nie na czas, także no. Ale zwykłe skoki wszystkie jadę na czas, także teraz sobie jeszcze trochę potrenuję. Przed chwilą jechałam na Haribie i skoczyłam sobie teraz taki parkurek. Tutaj ten okser, tutaj taka stacjonatka mała. Tutaj dziewięćdziesiąt centymetrów. I tutaj sobie skoczyłam. Czekajcie, policzę. dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. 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 Yy, I jestem z Haribka bardzo zadowolona, pięknie, bez żadnej zrzutki. I teraz postaram się Wam zrobić tak, żeby moja siostra mnie nagrywa, ale nie wiem, czy to się uda.
Special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so
A więc, moi drodzy, teraz mogliście zobaczyć kilka y, moich y, przejazdów tego parkuru. Tam już była metrówka, były dwie metrówki, ale tą jedną na stojakach. Y, jak widzieliście, cały czas no zwalaliśmy. A wiecie, co jest najlepsze? Że po prostu jak moja siostra mnie nie nagrywała, to cały czas mi wychodziło i skakałam bez błędu, a jak po prostu było nagranie, to cały czas zwalałam. Więc ja nie wiem, czy to przez po prostu stres, żeby mi dobrze wyszło przed kamerą, czy jak. No ale jak widzicie, są też gorsze dni. Ale ja i tak jestem bardzo zadowolona z Hariba i chwaliłam go po każdym skoku. Bardzo jest grzeczny, w ogóle ani razu mi dzisiaj nie bryknął, więc jestem z niego bardzo zadowolona. Był dzisiaj jak baranek, naprawdę. Dzisiaj sobie spokojnie by mogły jakieś dzieci na nim pojeździć, bo był normalnie jak baranek. Bardzo jestem z niego dumna i zadowolona. Teraz już się stępujemy, jeszcze go szybko rozgalopuję na luźnej wody, szybszym galopem, żeby mógł się wybiegać. Ale też jest już troszkę zmęczony i też te zrzutki były dlatego, że to były ostatnie skoki, a trenujemy już godzinę. I po prostu też jest już zmęczony i no, wiecie, o co chodzi. Także ja już mu dałam luźną wodę, już stępujemy. Jestem z niego bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. A przecież do zawodów został jeszcze miesiąc, więc mam nadzieję, że uda nam się wytrenować takie parkury. Też starałam się jechać to wszystko jak najszybciej mogę, żeby jak najlepsze miejsca zdobyć na zawodach. Także no, mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. No i co? No i wydaje mi się, że yy, zaraz zobaczycie już końcowe rozgalopowanie. Dobry konik. I już wstępujemy na koniec. Okej, no i wstępujemy. Ja już, jak widzicie, wszystko posprzątałam. Niebo jest dalej przepiękne, naprawdę cudowne. Nie mogę się dzisiaj napatrzyć. Bardzo, bardzo, bardzo udany trening, mimo tych ostatnich już zrzutek. Jestem z Hariba bardzo zadowolona. Jak wiecie, to też jest młody koń, bo ma trzy lata, więc to i tak super w ogóle, że on tak skacze i w ogóle, że cross i wszystko. Więc ja jestem z niego bardzo zadowolona. Jest już rozstępowany, bo już nie dyszy, więc wracamy do stajni. Ale teraz tylko wejdę na schodek i na schodku sobie z niego zsiądę.
No i zsiadam. Dobry koń. Chwyciłam go teraz za wodze i wracamy już do stajni. I właśnie wracamy. Teraz jest tutaj ciemno, więc włączyłam flesza. O, zobaczcie na ten... Nie, nie widać. Czekajcie. Nie, nie widać, tylko ja widzę. No, taki cienik. I idziemy. Teraz szybciutko go rozbiorę. Rozsiodłam w sumie. No i na samym początku, u mnie wygląda rozsiodływanie tak, że na samym początku odpinam wodze od wędzidła, wyciągam z wytoku, no i wodze lecą tutaj, gdzie są wszystkie wodze. Mam różne rodzaje wodzy, plecione, parciane, skórzane. Najwygodniej jednak jeździ mi się na wodzach skórzanych. Teraz zabieram sobie wytok i rozpinam napierśnik. Ok, i teraz tutaj mam napierśnik i wytok i je daję tutaj do pudełeczka z napierśnikami, wytokami mm, oraz nausznikami. I yy, teraz o tutaj muszę rozpiąć sprzączki. Jedną i drugą. O kurczę, coś się zaklina. O, jest. I drugą sprzączkę odpinam. I ściągam ogłowie. No tak, oddaj wędzidełko. Super konik. Zawsze jeszcze go później miziam. On bardzo uwielbia drapcianko za uszami. No i teraz ogłowie, to jest ogłowie Beverly, czyli tej pięknej klaczki tutaj. I je odwieszam, tylko sobie je pożyczyłam dzisiaj na trening, bo do filmu musi ładnie Haribo wyglądać, więc <laughs> wzięłam mu to ogłowie. No i teraz ubieram mu kantarek i idziemy do boksu. A później jak będzie tak około dwudziestej, dwudziestej pierwszej, to oczywiście ubiorę mu dereczkę na noc. I to już na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. I to tyle. Pa, pa!